Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy 15 stycznia, w sensie u mnie jest 15 stycznia. Państwo mogą mieć zupełnie inne daty. Ruszamy za Ciri. Wiele tu do powiedzenia więcej nie mam. Poza tym, że jest masa jeszcze zadań gdzieś tam do zrobienia, ale to wszystko w swoim czasie, albo jak będzie dogodny moment, to tak. Może to to samo. Zapraszam. Takie ładne statki tu stoją.
Ktoś się ze mną napije? No kto?
Drakary chyba, nie? Nie? Liczyłem na to, że jeden będzie dla mnie, ale niestety mi pozostaje taka mała łódka. No to płyniemy. Myślę, że jestem dobrze przygotowany. Trochę mnie kusi, żeby sobie zajrzeć. Żeby sobie trochę zajrzeć. O Jezu, jak daleko. Żeby sobie zajrzeć na moją starą serię z 2015 roku i zobaczyć, na jakim etapie byłem po tylu godzinach. Sprawdzałem sobie gdzieś tam w jednych z opcji jest informacja na temat tego, ile godzin się spędziło i w tej chwili mam gdzieś tam pod 90. 90 godzin. Z 90 godzin przynajmniej w teorii 180 godzin powinno być, 180 odcinków powinno być. Ale jest ich koło setki w tej chwili chyba. Może trochę więcej. No okazuje się, że trochę czasu się spędza u sklepikarzy, albo łazikuje, albo siedzi na mapie. Nie wiem, jak się tyle czasu zrobiło ni stąd, ni zowąd. Teraz tak spędzam przy Wiedźminie 3 do 5 godzin. Mam jeszcze tak 8 dni spokojnego grania. Potem się zacznie taki robić trochę gorętszy okres, bo premiery są Forspoken i Dead Space. O ile ta pierwsza chyba nie zainteresuje Państwa w ogóle, o tyle Dead Space może się nawet oglądać i też może ja mam ochotę trochę ponagrywać. Spróbuję sobie jakoś to poukładać ładnie, bo nie chciałbym się od Wiedźmina odrywać. Teraz mam tak, że wstaję rano i siadam do Wieśka, potem idę na spacer, potem jem jakieś śniadanie. Znaczy tak, wstaję do Wieśka, <laughs> jem jakieś śniadanie, idę na spacer, potem znowu siadam do Wieśka, potem robię obiad, jem obiad, siadam do Wieśka, potem może jakiś podcast albo nie, zależy od tego jaki dzień. I do Wieśka, tam oczywiście z przerwami, tam trochę też z rodziną siedzę, no córkę trzeba czasami z przedszkola odebrać, o takie rzeczy. Wiecie, jak już tak sobie pływam swobodnie, to sprawdzę tę kontrabandę od czasu do czasu.
A wiecie, na co liczę, proszę państwa? Liczę na to, że Forspoken... Kurde, przestań pochodnią. No. Liczę, że Forspoken nas zaskoczy. Ale myślę, że ludzie są już trochę tak napięci, jeżeli chodzi o tę grę, no bo tam zachodzi takie podejrzenie, że ona nie została zrobiona dlatego, ponieważ ktoś miał silną potrzebę, tylko dlatego, że tam, żeby zrobić silną postać kobiecą i pokazać, że tam, nie wiem, no jest takie podejrzenie w internecie. Ja nie wiem, czy ono jest uzasadnione, ale ludzie teraz wszędzie się doszukują poprawności politycznej, takiej przesadzonej, albo robienia rzeczy pod jakąś ideę zamiast pod jakość. I o ile ja się nie zgadzam, że trzeba za każdym razem szukać tego i nie zawsze się znajduje dokładnie to, ale czasami. No więc zachodzi takie podejrzenie, że Forspoken może być takie pod ideę bardziej robione niż pod sens jakiś. Ale zobaczymy. Na pierwszych trailerach podobała mi się ta gra i gameplayowo uważam, że jest zacna. No ale wiecie, jak to państwo jest. To jest tak, oglądalności serii dzisiaj nie decyduje jakość gry. Może decyduje, ale w niewielkim stopniu. Przede wszystkim decyduje to, co różni youtuberzy powiedzą na temat danej gry. Jeżeli jakaś grupa youtuberów przejedzie się po grze, to większość ludzi potem jedzie po tej grze, nawet nie ogrywając jej samodzielnie. Zresztą to ma trochę sensu, nie? Jeżeli ktoś zaufany powie ci, że nie warto kupować jakiejś gry, to jej nie kupujesz i tyle. Ale lubisz brać udział, bo jesteś młodym człowiekiem, więc lubisz brać udział w publicznej dyskusji. Cholera, chyba na coś wpadłem. Więc zabierasz głos, mimo że nie miałeś okazji pograć. Nie? To jest naturalna rzecz. <clears throat> Nie polecam jej oczywiście, ona jest naturalna, acz niezdrowa ta rzecz. Ale... No ale zobaczymy. Może nas to zaskoczy. Square Enix w ogóle mają ostatnio jakieś... Nie, właściwie Square Enix? Tak, to oni robili Final Fantasy. Przez chwilę Square Enix mi się z Eidos zaczęło dziwnie kojarzyć, ale Eidos to jest firma, która <clears throat> przez jakiś czas należała do Square Enix. Potem oni to sprzedali, bo Square Enix to Japończycy chyba, nie? Teraz to trudno już powiedzieć na 100%, bo te korporacje to się przemieszczają po różnych miejscach na świecie i różni ludzie są w zarządzie, ale chyba Japończycy. Więc oni nie mają ostatnio szczęścia. Posprzedawali mam mnóstwo. Zresztą oni i Ubisoft też ostatnio. Pamiętajcie Państwo, że jest 15 stycznia. To jest w moich czasach, kiedy to opowiadam Państwu, to jest jeszcze znacząca uwaga.
Jest dużo restrukturyzacji, dużo sprzedawania studiów, dużo cięcia kosztów. Ale wiecie z czego? To właściwie to jest taka... Bo Ubisoft dobrze zarabia, ale na dobrych grach. Na takich byle jakich, robionych pod linijkę, to zaczyna ich to niestety kopać w pupę. Ubisoft bardzo mocno stracił na grach darmowych, bo oni powypuszczali dużo takich produkcji, jakichś Battle Royale, jakichś takich... Zrobili też Rainbow Six Extraction, co było od początku słabym bardzo pomysłem. Myślisz, że tędy dopłynę? Chyba już niedaleko jest, o rany. Myślałem, że te 2000 kroków to będzie kawał drogi. Więc Ubisoft też się mierzy z problemami, ale przede wszystkim no Square Enix. Teraz wydali taką grę Babylon Fall, która w ogóle się nie sprawdziła kompletnie. No, nie mają szczęścia, nie mają. No i postawili na taką grę jak Forspoken, o którą zachodzi podejrzenie, że jest właśnie ideowa bardziej. Nie chcę mówić ideologiczna, bo to w ogóle ideologiczne ma takie negatywne konotacje. Ale wygląda na to, że to się nie sprawdza. To jest tak... To jest w ogóle... Chyba nadchodzą czasy, powiem Państwu, gier, w których silni samcy alfa przodują, bo to jest... <laughs> Z jednej strony możesz się spotkać z krytyką na Twitterze, kiedy robisz taką grę pod męską publiczność, ale z drugiej strony to się sprzedaje, no bo męska publiczność kupuje <laughs> gry. To jest takie złożone zagadnienie bardzo. No i fajniej byłoby, jakby deweloperzy robili takie gry, jak lubią, a nie kierowali się jakimś tam interesem zewnętrznym. W sensie takim, co się bardziej, nie wiem, co będzie lepiej przyjęte w social mediach. To jest to, co ja zawsze mówiłem. Jeżeli robisz to, co lubisz, to nawet jak ludzie przestaną cię oglądać, w sensie a propos YouTube'a, nawet jeżeli ludzie przestaną cię oglądać, no to nadal masz taką świadomość, że przynajmniej robię to, co lubię. <laughs> Gorzej jak jest tak, że robisz coś, za czym nie przepadasz i jeszcze przestają ludzie w to grać, nie? To musi być przykre doświadczenie. Bo nie dość, żeś się namęczył, nie dość, że ci to frajdy żadnej nie sprawiło, to jeszcze nie możesz tego sprzedać. To co, wracamy do Wiedźmina, nie? Się rozgadałem. Niepotrzebnie pewnie. A może?
To dotarliśmy. <clears throat> Muszę powiedzieć, że dosyć zabawnie sobie poradzili technicznie z mgłami, bo to jest seria pionowych, widzę, takich tekstur półprzezroczystych, które się zmieniają. Nie z mgła, ale mniejsza z tym. To było lata temu, nie? Teraz, żeby statku nie rozbić. No. A jeśli chodzi o robienie rzeczy, które się lubi, to już chyba wątek zamknięty, nie ma co wymyślać. A odnośnie Dead Space'a, no to liczę na to, że to będzie z sercem zrobiona gra. Ale zobaczymy. Tyle razy już opowiadałem o tym, że... Wiesz, to są takie slogany, nie? No za każdym razem już jestem... Jako miłośnik gier, to za każdym razem mam nadzieję, że wychodzi gra robiona z serca, a nie z jakiegokolwiek innego powodu, ale rzeczywistość wygląda inaczej. W najlepszym możliwym świecie byłoby tak, że wszystko, co jest robione od serca, zawsze dobrze się sprzedaje. Ale wiemy, że tak nie jest, nie? To jest taka ironia losu, ja wiem. W angielsku jest takie powiedzenie no good deed will go unpunished, czyli żaden dobry uczynek nie przejdzie bez kary. To może też działać dokładnie to samo. Się będą próbowały dobrać do mnie te syreny, co? Może nie powinienem tego światła zostawiać, tak? Tylko żebym nie wleciał na jakieś... To jest taki moment, że wiele zadań pobocznych przestaje być dostępnych, ale wydaje mi się, że one się pojawiają ponownie, kiedy ten wątek się już przejdzie. Najzabawniejsze w tym wszystkim jest, że ja nie pamiętam, czy to jest taki moment, że... Okej, spokojnie Geralt z tą kuszą. Chyba dotarłem do lądu.
Ale się ukryła w okropnym miejscu. Nie pamiętam dokładnie, przygody Geralta w Wiedźminie 2 nie zaczynały się też od takiego miejsca, że on się też na jakiejś wyspie budzi. Axii ma bardzo dużo zalet, w sensie... Patrzcie, znowu mi naostrzenie z miecza zniknęło. Ciekawe dlaczego. Myślę, że ta wyspa jest warta sprawdzenia tak czy inaczej, ale nie będę się wdawał w jakąś eksplorację, to nie jest chyba ten dobry moment na to. Jakieś paskudztwa tu latają. No. Wydaje mi się, że dużo rzeczy zrobiłem. To jest zawsze jest przykry moment taki w grze, że znajdujesz się w tym momencie, w którym oni ci mówią, ej, musisz, jeżeli czegoś jeszcze nie skończyłeś, to możesz już się nie mieć okazji. I wtedy sobie myślisz, Boże, nie chciałem niczego zostawić, ale z drugiej strony to też najwyższa pora, żeby się wziąć za tę historię.
Świetlik zatrzymał się przy chatce. Muszę tam zajrzeć.
Dobrze byłoby Ciri znaleźć wreszcie. Może to jest ten moment?
Zamknięte. Jest tam kto? Zaraza.
Co?
Oho.
Nie zrobię ci krzywdy. Otwórz.
No i konspirację szlag trafił. Coś ty za jeden i czego tu szukasz?
Mówią na mnie Geralt. A wy coście za jedni?
To Wiedźmin! Słyszałem balady o nim i tej czarodziejce, jak jej było?
Cichaj!
Yennefer. Czarodziejka to Yennefer z Vengerbergu.
O, to to! Jej oczy miotają błyskawice, a serce jak bryła lodu. Jak to szło?
Jak pragnę zdrowia. Ogarnijcie się, chłopaki. A ty tam za drzwiami, Geralt? Dobrze mówię?
Tak, Geralt.
Słuchaj, Geralt, przejdźmy do konkretów. Przeżyliśmy katastrofę morską. Kilku moich chłopaków zeżarły bestie. Aż w końcu znaleźliśmy schronienie tutaj. Ta wyspa jest pełna niebezpieczeństw, więc nie dziw się, że jesteśmy nieufni.
Na tę wyspę nie da się trafić w zwykły sposób.
Katastrofa morska to nie jest zwykły sposób. Dajże już spokój. Dobrze wiesz, o co mu chodzi.
Ja wytłumaczę. Jakiś czas temu płynęliśmy ze Skellige do Novigradu. I Ferenc kupił od kapitana magicznego świetlika, który ponoć znał drogę do ukrytego skarbu.
No i to ma sens.
Ta rozmowa za bardzo się przeciąga. Dogadajmy się jakoś.
Jeśli to demon, to teraz będzie próbował nas zwieść.
Nie jestem demonem. Przekonam was, że nie macie się czego bać.
Niby jak?
A jeśli znajdę waszych przyjaciół, to uwierzycie, że nie jestem groźny?
No, to nie będzie łatwe.
Ilu ich było?
Trzech. Iwo, Gaspard i Ferenc.
Ten Iwo. Gdzie go szukać?
Kretyn uparł się, że przeszuka jaskinię na wschodzie. Nie zdołałem wybić mu z głowy tego pomysłu.
Gdzie szukać Gasparda?
Powiedział, że nie możemy siedzieć i czekać na ratunek, tylko trzeba działać. Widział latarnię i powiedział, że wejdzie na szczyt, by wypatrywać statków.
Gdzie poszedł Ferenc?
Na zachód. Ponoć jest tam jakiś statek.
Ferenc. To złota rączka. Myślał, że zdoła go naprawić.
Postaram się odnaleźć wszystkich trzech. Do zobaczenia.
Cieszę się, że rozumiesz.
To jest to, co mówiłem. Na przykład teraz mieliśmy 4 dialogi i różnica... W zasadzie musiałem je wybrać wszystkie 4 po kolei, nie? Jeden, drugi, trzeci, czwarty. Jedynie kolejnością się mogła zmienić, chociaż ostatni dialog był zawsze ten sam. Nic więcej nie było do wyboru, nie? Więc dlaczego ja tutaj klikam i spowalniam naturalną rozmowę, którą by można też sfilmować odrobinę inaczej, nie? Wiadomo, że to nie jest tak, że ja się tutaj czepiam samych redów, ale rozwiązania całego. Że się daje graczowi jakieś pozory, w rezultacie spowalniając filmowość całej opowieści. Ja wiem, że moje gadulstwo aktualnie jest jeszcze większym spowolnieniem opowieści niż tutaj te dialogi, no ale powiedziałem na początku tej serii, że będę też o takich rzeczach opowiadał. Więc ja bym, gdybym ja to robił, to bym po prostu ułożył z tego rozmowę z Wartą i jeżeli już tam chcemy trochę modyfikować, żeby każdy miał inaczej, to bym w losowy sposób ułożył kolejność tych dialogów i tyle. Więc każdy gracz miałby troszkę inaczej. Może dołożyłbym jeszcze jeden dialog, który na przykład, że nie wiem, są 4 możliwe, ale tylko 3 słyszysz, więc jest szansa, że za każdym razem słyszałbyś coś nowego może. Albo coś, nie? Jak nie dajemy graczowi wyboru, to możemy dużo takich ciekawych małych pierdółek zrobić, bo to jest ten sam nakład pracy, a może nas zaskoczyć.
Dobra, rzućmy okiem na tę mapę. Nie wiem, czemu ja się tak kręcę wokół tego tematu. Jestem prawie przekonany, że jak ktoś ma inne zdanie ode mnie na ten temat, no to się nie da przekonać. Zacznijmy tu. A jak ktoś ma podobne do mnie, to się zgadza ze mną. Ot i cała historia. Ale to chyba jest zawsze przekleństwo każdej dyskusji. Nie? Niezwykle trudno jest przekonać ludzi, którzy mają... Niezwykle trudno przekonać się nawzajem, jeżeli mamy różne opinie. Bardzo lubimy te swoje własne i strasznie mglaka przypomina ten.
Niedobrze.
Jest więcej niż jeden? Nie wydaje mi się. No dobrze. Ruszajmy dalej. Czasami się zastanawiam, czy to w ogóle jest możliwe przekonać kogoś do cudzych poglądów. Ja też mam tak, że jeżeli prowadzę z kimś dyskusję, to nawet jak przyznam rację, to raczej dla świętego spokoju niż z takiej, że tam dałem się przekonać czy coś. Tak mi się wydaje. Nie lubię tych paskudników. To jest trupojad chyba. Ale tak. Jeżeli to tak samo działa jak w przypadku normalnych kreatur. Kurde, czy ja tam biesa widzę? Szlak.
Uciekał przed biesem. Za wolno. Jeden z trzech zaginionych. Szkoda, że nie żyje.
Ale się leczy. Och, podpalony. Jak już podpalony, to jest mój.
Powieszę sobie twój łeb u siodła.
O.
Rany boskie, ale go nosi. Jak to było? Miota nim jak szatan. To jest ta historia z księdza Natanka chyba. Hej no, nie sposób nie zażartować od czasu do czasu. To też jest jakiś taki duży problem dla deweloperów, te ragdole, jak nad nimi zapanować, żeby przeciwnik nie latał jak szalony, a z drugiej strony jak na nimi, jak to zrobić, żeby jednak trochę polatał, nie? Żeby od ciosu. Strasznie trudne, trzeba pamiętać, że tam fizyka nie istnieje w świecie wirtualnym, że jest to tylko i wyłącznie zaprogramowany system. Ale to na ratunek przychodzą takie właśnie silniki. Unreal 5 nie sądzę, żeby miał jakąś zaawansowaną akurat fizykę, ale prędzej czy później wierzę mocno, że powstaną silniki, które oferują świat, który już jest jakby zbudowany na bazie pewnych zasad. Czyli jest jakaś grawitacja i ciała, które reagują w sposób dla tej grawitacji odpowiedni. Czy to dobrze, że ja się puszczam przez ten las? To jest w ogóle swoją drogą bardzo dużo pracy dodatkowej. Wyobraźcie sobie, że pracujecie na silniku, na przykład obiektowym, kiedy już macie te wszystkie rzeczy z fizyką związane, ogarnięte.
Nie lubisz srebra, co?
O, padają te paskudniki. Co mnie bardzo cieszy. No co? Pójdziemy w tę stronę? Czemu nie? To zbiorę tu ziołka. One wydają się dokładnie te same co wszędzie, ale wolę nad tym się nie zastanawiać. Nietypowe miejsce, więc może nietypowe ziółko. Ładne zamczysko. Nie wiem, co mnie dzisiaj napadło na te rozmowy o robieniu gier. W ogóle ostatnio strasznie jestem podekscytowany. A podekscytowany się mało, mało jest rzeczy, które mnie jakoś tam strasznie ekscytują. Ja przeżywam dużo rzeczy. Delektuję się nimi, to jest tak, ale ta sztuczna inteligencja, chatboty takie zaawansowane i to, że Microsoft tak mocno inwestuje w to, to dla przyszłości gier może być coś znaczącego niezwykle. Nie muszę wszystkiego zabierać, prawda? Perłę tylko wyciągnę.
Bo sztuczna inteligencja w grach to jest duży problem. To też jest taka bardzo umowna, często po macoszemu traktowana. Zrobiona tylko po to, żeby była i bardzo wyrzuca z imersji. A jeżeli powstaną narzędzia, które potrafią to ogarnąć.
Siło nieczysta.
O cholera, kogoś żywego chyba znajdziemy.
<laughs> Strychulec w życiu.
Gaspard.
Ej, wstawaj!
Sio, do budy mruczek.
Wstawaj!
Co się dzieje? Coś ty za jeden?
Jestem Geralt. Widziałeś może młodą, szarowłosą dziewczynę?
Tutaj? Nie, nie widziałem. Dużo mnie omija, bo często śpię.
Ciekawe, co tu się dzieje, że on go
Kim wy w ogóle jesteście?
Rabenik i wspólnicy, wycena nieruchomości, ubezpieczenia, organizacja imprez masowych. Ja nazywam się Gaspar Suter, dla przyjaciół Śpioch. Spałem nawet podczas tamtej burzy. Szkoda, że tylu zginęło.
Przyjaciele prosili, bym odnalazł ciebie, Ferenca i Iwo.
Niestety oni już nie żyją. Widziałem, jak Iwo osaczają potwory, a Ferenc... Słyszałem jego przeraźliwy wrzask, a potem ryk potwora.
Wracajmy do chaty. Będę cię chronił po drodze.
Szkoda chłopaków, ale cóż zrobić. Chodźmy. Tylko muszę cię uprzedzić, że cierpię na narkolepsję. To znaczy...
Wiem, co to narkolepsja. Będę cię budził.
No, to w drogę.
się wybrał na wyprawę sam z narkolepsją. To się przecież nie mogło dobrze skończyć. No dobra. Ja nie wiem, czy on przeżyje. Wszyscy mi umierają. Jedynie to mi ten druid przeżył pod drzewem, ale to dlatego, że nie walczył. I miałem jakąś kontrolę nad jego położeniem.
Odpływam, zaraz się wykopyrtnę.
Obudź się!
Już, już, jeszcze chwilka.
Wstawaj!
Przynajmniej wie, że coś się z nim dzieje.
Wiesz cokolwiek o tej wyspie?
Prawie nic.
Nie ma jej na żadnej mapie.
Tak bywa z zaczarowanymi wyspami.
Myślisz, że jest zaczarowana?
To jedyne, co wiem na pewno o tym miejscu.
O Jezu, jestem wyspany zupełnie, jak słyszę jego ziewanie, to po prostu ziewać mi się zachciewa. To jest tak zaraźliwe strasznie. Zastanówmy się, dobrze byłoby go odprowadzić do domu. Chociaż ten tu jest blisko, nie? Nie, nie. Zaraz, zaraz. Spokojnie. Przyjrzyjmy się, bo tu jest jedna ścieżka pod, a jedna nad. Musiałbym, jakbym szedł tutaj tym mostem, to mogę wejść na to... Dobra, tu jest wzniesienie. Wygląda to, że przejdę tędy. Się górą. I potem do przodu. No, to był błąd. Trzeba było zgarnąć tamtego najpierw. No ale cóż. Cholera jasna. No dobra. Okej. Myślicie, że Gaspar znowu śpi? Nie, jest tutaj.